Dzień dobry, witam Państwa w OLI-onko, Aleksandra Rudnicka. Spotykamy się z okazji Światowego Dnia Świadomości Ostrej Białaczki Szpikowej. Ten dzień obchodzimy w tym roku dwudziestego pierwszego kwietnia. A moim gościem jest dzisiaj z okazji tego ważnego dnia pani Natalia Bursiewicz, która jest prezesem Fundacji Active Recovery. A z panią Natalią będę rozmawiała o czymś, co do niedawna uważano za niemożliwe. Czyli będziemy mówić o aktywności fizycznej pacjentów hematoonkologicznych po przeszczepieniach, którzy przebywają jeszcze na oddziałach szpitalnych. Dzień dobry, Natalio, witam cię.
Dzień dobry, witaj Olu i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Natalio, pozwolisz, że ja zacznę tak trochę osobiście od bardzo osobistego wspomnienia o twoim tacie, który był ważnym człowiekiem w moim życiu, aczkolwiek no, nie znaliśmy się długo. I twój tata, Piotr Bursiewicz, właśnie założył tę fundację, którą ty w tej chwili prowadzisz, Fundację Active Recovery. Był pływakiem, był rehabilitantem polskiej reprezentacji olimpijskiej, no ale ty był też pacjentem hematologicznym i hematoonkologicznym, bo miał chorobę nowotworową krwi. Ale to jego podejście do, do tej choroby, do, do leczenia, no, na mnie wywarło ogromne wrażenie, ponieważ on um, uważał wbrew takiej obszernej, o, powszechnej opinii, że z rakiem to należy walczyć, podjąć jakąś walkę, jakąś grę. On uważał, że odwrotnie, że z tym rakiem to należy się nauczyć żyć, że walka to wręcz osłabia chorego. I jakie było myśl, jego myślenie na ten temat? Jakimi on się słowami posługiwał, jakie miał motto swoich działań?
No muszę przyznać, że i nas zaskoczyło jego podejście do choroby i do tej diagnozy i podszedł jak sportowiec, więc na sportowo. E, uważał, że e, właściwie do diagnozy i do tej choroby trzeba podejść jak do maratonu. Na, na wstępie, jak przy każdych zawodach, jest przygotowanie fizyczne, przygotowanie mentalne, potem, wiadomo, męczący bieg. Tutaj musimy sobie zdać z tego sprawę, ale metą jest zdrowie. Więc biegniesz pomimo bólu, biegniesz pomimo trudności, ale biegniesz z nadzieją przede wszystkim. Biegniesz przekraczając swoje granice. I mówił też, że dla niego oczywiście to było wyzwanie, ale to było sportowe wyzwanie. I tak do tego podchodził. Na sportowo, przygotowując się systematycznie jak do zawodów.
No i właśnie, tak się systematycznie przygotowywał. Nawet nie mógł, jak to się mówi, uleżeć jako pacjent na tym łóżku po przeszczepie.
Nie.
I stworzył wtedy we własnej głowie i zaczął na sobie najpierw ćwiczyć taki autorehabilitacyjny, autorehabilitacyjny program wsparcia pacjentów hematologicznych. I zaczął go powoli wcielać jeszcze za swojego życia. Na czym polegał ten projekt?
No tak, tutaj warto podkreślić, że on połączył w tym programie swoje doświadczenie jako z jednej strony sportowiec, z drugiej strony rehabilitant medyczny i sportowy, no i też jako pacjent. I zauważył, że brakuje ćwiczeń w tym wszystkim, że zapominamy o tym, że póki się ruszamy, to żyjemy, a ruch, i to on wiedział od małego i przez całe swoje profesjonalne życie i współpracę z pacjentami sprawia, że czujemy się lepiej, że szybciej się regenerujemy. I nie ma takiej choroby, przynajmniej on tak zawsze powtarzał, która by nas miała kompletnie unieruchomić. Dlatego też na, we Wrocławiu, na Pastera, na oddziale przeszczepowym, gdzie leżał, rozmawiał z lekarzami, z pacjentami, z pielęgniarkami i ćwiczył codziennie. Przez cały czas przed przeszczepem, w trakcie przeszczepu i po przeszczepie codziennie wykonywał treningi. Kazał sobie przynosić różnego rodzaju gadżety tam do, do szpitala, wiedząc, że i obserwując, że dzięki nim czuje się lepiej. I dopiero lekarze, którzy również zaobserwowali, że dostaje mniej leków przeciwbólowych niż inni pacjenci, że nawet sami zasugerowali, że chyba przeszczep przyjmuje się szybciej. A poza tym, widząc jego motywację i jak szybko staje na nogi, powiedzieli, o, to chyba faktycznie, faktycznie działa. Także zaczął wprowadzać ćwiczenia, wiadomo, na początku eksperymentował na sobie, ale dopiero później my zaczęliśmy współpracę z Akademią Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, z rehabilitantami onkologicznymi, z lekarzami z hematoonkologii wrocławskiej, z różnymi fizjoterapeutami tak szpitalnymi, jak i spoza, żeby opracować program, który jest bezpieczny na pewno, no bo co innego robić to na sobie. I jeśli mówi to człowiek, który jest wysportowany, a co innego wdrożyć taki program na pacjentach, którzy wielokrotnie nie mieli do czynienia z aktywnością fizyczną wcześniej. Dlatego szukaliśmy takich rozwiązań i takich ćwiczeń i robiliśmy projekt badawczy, właściwie badawczo-wdrożeniowy, badając, czy te ćwiczenia, które proponujemy, które są sprawdzone przez lekarzy różnych dyscyplin, bo na przykład mamy też ćwiczenia kardiologiczne, które były skonsultowane z kardiologiem. I dopiero po tych dwóch latach, już teraz, pobytu w szpitalu i stu dziesięciu pacjentach, no już teraz stu dwudziestu pacjentach, którzy przeszli przez nas, nasz program, możemy z całą pewnością powiedzieć, że te ćwiczenia są dla tych pacjentów w takim najgorszym okresie i poddanym największym obciążeniom farmakologicznym, prawda, są bezpieczne.
No, czyli tak jakbyś podsumowała wynik tego badania, które było najpierw pilotażowe, to tak jak mówiłaś, tylu było pacjentów, jakie były opinie lekarzy, pielęgniarek, no i samych pacjentów, co oni mówili konkretnie?
Pacjenci przede wszystkim mówili, że w końcu mają zajętą głowę. Nie tylko chorobą, diagnozą, czy faktycznie tym zdrowieniem. To właśnie zdrowieniem mogą się teraz zająć, dlatego że program polegał na tym, że każdy pacjent dostawał dzienniczek. W tym dzienniczku musiał zapisywać codziennie, ile minut i z jaką intensywnością ćwiczył. Czyli to jest sporo. Oprócz tego musiał wykonać ćwiczenia, gdzie każdy pacjent miał do dyspozycji filmy z instruktażem od fizjoterapeuty, które odtwarzał sobie na komputerze bądź na telefonie i razem z tym fizjoterapeutą online ćwiczył. Oczywiście wybierał sobie, w zależności od tego, jak się czuł, czy ćwiczył piętnaście minut, czy ćwiczył trzy godziny, bo i e, takie osoby mamy. I ja szczerze mówiąc, sama dosyć sceptycznie na początku podchodziłam i mówiłam mojemu tacie, słuchaj, nie ma szans, żeby, no ty jesteś szalony kompletnie, zawsze na punkcie sportu, ale ja nie wierzę, że pacjenci, którzy nie mieli do czynienia z aktywnością fizyczną i za sportem, będą chcieli w to wejść i będą mieli ochotę ćwiczyć. I tu było chyba największe moje zaskoczenie. Słuchajcie, się w ogóle tego nie spodziewałam, że do naszego programu zgodziło się przystąpić osiemdziesiąt procent pacjentów we Wrocławiu na tym oddziale przeszczepowym. Nikt nie zrezygnował, kompletnie nikt nie zrezygnował. Mało tego, pacjenci czasami ćwiczyli więcej niż my im wskazywaliśmy, a jak wychodzili ze szpitala, to kupowali sobie rotorki, gumy i mówili, będziemy ćwiczyć dalej. Więc przede wszystkim oni mówili, że dobrze to na nich wpływa, na ich psychikę, ponieważ muszą się zastanowić, muszą się przygotować do ćwiczyć, do ćwiczeń, zrobić trening, wypełnić ten dzienniczek. Lepiej się czują właśnie psychicznie, no bo te myśli idą w stronę planowania treningu i wykonania treningu, a nie myślenia o swoich wynikach czy koncentrowania się na tym, co jest, co będzie, co ich boli i jak boli.
A poza tym mówili, że czują poprawę poczu-, no, sprawności fizycznej, co w tym przypadku no, takiego skrajnego zmęczenia, no, przeszczepu, chemioterapii jest dosyć dziwne, dlatego że pacjenci, no wiadomo, że czują się słabsi, ale oni czuli się jednocześnie słabsi i silniejsi. I to nam wyszło nawet w tym badaniu, jak wychodzili ze szpitala, że ta sprawność fizyczna spadła tylko troszeczkę. Także pacjenci byli bardzo zadowoleni, to wpływało na ich poprawę psychofizyczną. Mówili, że to jest świetna odskocznia. I to samo podkreślały pielęgniarki tam pracujące i lekarze, że nie spodziewali się takiego efektu, takiego polepszenia, takich uśmiechów na twarzy. I na początku jeszcze, jak zaczęliśmy ten program, to lekarze mówią, my nie wiemy, czy to wpłynie korzystnie na pacjenta pod kątem tych wszystkich parametrów, które chcieliśmy zbadać, fizycznych, ale na pewno wpłynie dobrze na ich psychikę i to już widać.
A Natalia, bo ty tutaj podkreśliłaś taki bardzo ważny wątek bezpieczeństwa, bo mówiłaś, że tata to był człowiek zaprawiony w ruchu, w mentalnych ćwiczeniach. Czy to, ten wasz projekt ma też przecież charakter troszeczkę badania naukowego? Z jaką placówką właśnie naukową wy go realizowaliście? Bo ja wiem, troszeczkę się interesuję, nawet nie troszkę, powiedziałabym bardzo rehabilitacją pacjentów onkologicznych i wiem, że tutaj trudno o badania. Tutaj bardzo trudno się zbadać, wymierzyć jakieś um, konkretne efekty ćwiczeń u pacjentów. Jak to u was przebiegało?
Tak. No my od początku kładliśmy nacisk na to, że to muszą być badania naukowe, dlatego że tych badań naukowych w obszarze aktywności fizycznej i autorehabilitacji pacjentów hematoonkologicznych jest na świecie bardzo mało. Tutaj właściwie jesteśmy pionierami i jesteśmy w czołówce takiej światowej, która jest bardzo niewielka, badań nad takimi pacjentami. Dlatego no, musieliśmy mieć zgodę komisji bioetycznej i dlatego tak dużo specjalistów za tym stało. I jeśli chodzi o naszą grupę, ten zespół badawczy, to jest to współpraca Akademii Wychowania Fizycznego, gdzie koordynatorem głównym jest profesor Malicka, która jest rehabilitantem onkologicznym i ona jest z A W F-u, oraz lekarze hematoonkolodzy, jak profesor Czyż, profesor Wróbel czy doktor Szeremet. To jest ten główny zespół badawczy odpowiedzialny za przerabianie tego badawczego materiału, analizę oraz publikację artykułów naukowych. Teraz jesteśmy na takim etapie, że nasz pierwszy artykuł naukowy pokazujący, że te ćwiczenia są bezpieczne, będzie wydrukowane, no mam nadzieję już w najbliższych, no chyba tygodniach, dlatego że przeszedł już wszystkie recenzje i będzie opublikowany w czasopiśmie medycznym. Także dam znać i na pewno pojawi się informacja zarówno na naszej stronie, jak i mam nadzieję u Ciebie, jak to pierwsze badanie zostanie opublikowane. Dwa kolejne są w przygotowaniu, także to dlatego też no, tak nie promowaliśmy, nie mówiliśmy szerzej przez długi czas o tym, co robimy, dlatego że to było stricte badanie naukowe, żeby potwierdzić, że te ćwiczenia są bezpieczne, czyli mierzyliśmy parametry takie laboratoryjne, medyczne, a z drugiej strony robiliśmy testy fizjologiczne na wejściu i na wyjściu do szpitala. To nie jest tak, że pacjenci tylko wykonywali ćwiczenia. Każdy pacjent, który jest przyjmowany do szpitala i wchodzi w ten program, w ciągu dwudziestu czterech godzin ma wykonywany test sprawności fizycznej. Jest to tak naprawdę kilka krótkich testów, które są um, robione przy, no, z fizjoterapeutą, który zapisuje wyniki. Jest to na przykład test, takie proste testy, test korytarzowy, czyli trzeba przejść określony dystans na korytarzu w określonym tempie, trzeba usiąść i wstać ileś razy w określonym czasie i jeszcze mierzone jest tętno. Te parametry są zapisywane i jak pacjent wychodzi po przeszczepie do domu, po raz kolejny jest powtarzany ten test i zapisywane są wyniki. I na tej podstawie jesteśmy w stanie określić, jak zmieniły się parametry fizyczne tego pacjenta, czy doszło do poprawy parametrów, do pogorszenia, czy do utrzymania. I w naszych badaniach właśnie wyszło, że jest to tylko, no, musi być pogorszenie, no bo to jest określona sytuacja, jak rozumiemy, ale to pogorszenie jest naprawdę tak niewielkie statystycznie, że właściwie mówimy tutaj o podtrzymaniu stanu fizycznego przy, od, od wejścia do szpitala i przez cały przeszczep po wyjście ze szpitala. Ba, nawet mieliśmy takie przypadki, że pacjenci mieli lepsze wyniki w teście na wyjściu ze szpitala po przeszczepie niż jak wchodzili do szpitala, dlatego że właśnie codziennie ćwiczyli. Także to jest badanie naukowe i to badanie naukowe będzie kontynuowane na większej ilości pacjentów. Do tego dojdzie jeszcze badanie kontrolne w innym szpitalu, żeby było jeszcze bardziej obiektywne, ale to już nie tylko teraz naszą ambicją i naszym zadaniem nie jest zbadanie, czy te ćwiczenia są bezpieczne, bo wiemy już, że są bezpieczne, ale teraz chcemy wykazać, że one są bezpieczne i jeszcze korzystne dla tych pacjentów.
No właśnie, a jak ty byś zachęciła, bo mówisz o tym, że program będzie kontynuowany, bo ma dobre wyniki, że jest to program bezpieczny, naukowy i chcesz go rozszerzyć też na pacjentów onkologicznych, nie tylko na tych hematoonkologicznych.
Ja, a jakbyś samych pacjentów, jakbyś miała teraz zachęcić, to co byś powiedziała, jakie korzyści odniosą i dlaczego ten ruch jest tak ważny?
Szanowni Państwo, ruch jest częścią życia. Od małego, gdy dziecko się rusza, to oznacza, że żyje i wszystko jest w porządku. My z czasem coraz mniej się ruszamy i pewnie już Państwo zauważyli, że wraz z mniejszą ilością ruchu zwiększa się ilość naszych dolegliwości zdrowotnych. I chyba nie muszę nikogo przekonywać, że wraz z większą ilością ruchu czujemy się lepiej i to ma wpływ na wszelkie parametry, jakie tylko są w naszym ciele, czyli większą siłę mięśniową, stabilność, lepszą mobilność w stawach, w więzadłach, ale też po prostu taką radość życia, którą czerpiemy właśnie przez to, że jesteśmy w stanie się poruszać, zrobić coś i zrobić więcej. Dlatego ja zawsze zachęcam do ruchu, tylko mówię, żeby zmienić podejście do niego, dlatego że nam, jeśli mówimy ćwiczenia, trening, to kojarzy się z dużym wysiłkiem, z jakimś dużym wyzwaniem i od razu pojawia się u nas pewna blokada, od razu jesteśmy zmęczeni, zanim podejdziemy do tego treningu, musimy się często przebierać, zakładać buty sportowe, a właściwie to nie wiemy jaki trening, jaka intensywność. Tymczasem podejdźmy do tego dużo szerzej i zrozummy, że każda forma ruchu, zwłaszcza takie podejście rekreacyjne do ruchu, będzie lepsze niż bezruch, czyli lekki nawet jogging, spacer, nordic walking, pływanie i różnorodne formy ruchu. Jak najmniej siedzenia, a jak najwięcej wstawania, poruszania się, siedzenie, jeśli siedzenie to dynamiczne, na przykład na dużej piłce rehabilitacyjnej. Podejdźmy do tego z radością, z entuzjazmem, eksperymentujmy, dlatego że są różne formy ruchu i znajdźmy to, co sprawia nam przyjemność, dlatego że udowodniono już naukowo, że jeśli coś nam sprawia przyjemność, to wpływa dobrze na naszą psychikę i na naszą fizyczność. Znajmy, znajdźmy ten ruch, który po prostu sprawia nam radość. To może być taniec, ale to może być też i sprzątanie. Czemu nie?
Mhm.
Także nie podchodźmy do tego jako do czegoś intensywnego, pot, łzy i za wszelką cenę, tylko do ćwiczeń. Musimy zrozumieć, że ćwiczenia fizyczne wyzwalają endorfiny, ale właśnie nie w takim, że ja muszę się przebrać w strój sportowy, ale Z radością, różnorodnie, dużo na zewnątrz, zdejmujmy buty i chodźmy też boso po trawie, żeby mieć kontakt z ziemią, kontakt z przyrodą. Wyjdźmy gdzieś do parku, pójdźmy trochę szybciej. Jeśli siedzimy na ławce, to wstańmy dziesięć razy i wstań, usiądź, wstań, usiądź i już mamy ukryty mały trening. Jestem w ogóle fanką ukrywania takich mikrotreningów w ciągu dnia. Myjemy zęby, no to wznieśmy się na palce, prawda? Trochę palce, pięty, palce, pięty. dziesięć razy. I przy myciu zębów mamy ukryty już kolejny mały trening, który wzmacnia mięśnie pośladkowe, do tego jeszcze łydki. Pach. Zamiatamy czy myjemy mopem, chwyćmy ten, tą rurkę i zróbmy kilka takich, prawda, rozciągania, przełożenia tego kijka w jedną i w drugą stronę. Poprawi nam się mobilność w barkach. cztery pięć razy. Mówię, takie ukryte formy ruchu, ale podejdźmy do tego kreatywnie i bądźmy kreatywni, bo człowiek lubi się ruszać i powinien się ruszać jak najwięcej, tylko nie dajmy się wciągnąć w te schematy, że trening to już od razu trener personalny i fitness i wyjście i musi być siłowo. Nie musi być.
No, ja wiem, że ty możesz o tym mówić bez końca i w związku z tym ja to na pewno wykorzystam. Na, na pewno cię zapraszam do hematologii dla pacjenta, żebyś zaczęła nam od właśnie takiego ćwiczeń w łóżku. Co możemy zrobić na przykład rano, jak nam się nie bardzo chce wstać i chcemy się troszeczkę rozruszać, od takich ćwiczeń. No i powiem, chyba że zakończę to, to co to było jakby całą treścią twojej wypowiedzi, no to to jest zdanie słynne profesora Degi, który był twórcą polskiego, europejskiego systemu rehabilitacji i my pod tym względem byliśmy, jesteśmy wiodący, mamy takiego świetnego, mieliśmy takiego świetnego specjalistę od rehabilitacji i on właśnie mówił, że ruch jest najlepszym lekiem. Pamiętajmy o tym.
Chcę jeszcze podkreślić, że nasz projekt jest od samego początku w pełni finansowany ze środków Fundacji D K M S. Zresztą to, to właśnie wsparcie Fundacji D K M S, nie tylko finansowe, ale w postaci licznych rozmów, spotkań, burzy mózgu, dyskusji, umożliwiły rozwój naszych programów autorehabilitacji pacjentów hematoonkologicznych właśnie od samego początku przez cały proces pobytu w szpitalach i przygotowywania tego programu, kontaktu z pacjentami, za co jesteśmy bardzo wdzięczni i jeszcze raz dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie i zapraszam.
To już. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia.